Witam, tu F S O POLDEKCARO. Dzisiaj w filmie URSUS C trzysta dwadzieścia pięć. Nie widać dokładnie, bo tutaj pada cień. Teraz widać dokładnie. Ciągnik ma nowe siedzenie. Jest po remoncie silnika. Ma nowy zestaw naprawczy tuleje, tłoki, panewki. Ma oczywiście nową pokrywę zaworów. Będzie dalej remontowany, ale w swoim czasie, gdyż jest nadal naprawiany na bieżąco. Aktualnie jest teraz podczas dotarcia silnika. Mankamenty, jakie ma, są to tutaj wycieki widoczne oraz tutaj. Ciągnik prezentuje się niestety w takim stanie, jakim jest teraz, gdyż tylne oraz przednie błotniki zostaną zakupione oraz maska. Prawdopodobnie będzie od Ursusa C trzysta dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem, taka stara, zaokrąglona, lub po prostu od trzydziestu. Ciśnienie ma dwa i pół. Temperaturę wody trzyma. Zabieramy. Zostanie piąty bieg.
Ciągnik nie ma korka na chłodnicy, gdyż po prostu ma pęknięty blok. Klejony, ale niestety dalej pęknięty.